In the case of nuclear or radiological fallout.
When you are near me and touch my hand, I'm trembling so. Don't understand.
I Makler Games i witam was w kolejnym filmie na kanale, tak jest, kolejna, kolejny tydzień, kolejny update i przed nami tak jest, środowy update, oczywiście wyzwanie tygodniowe wraz z nową bronią, nowym dodatkiem e, części rynku zamiennego. E, no i przede wszystkim e, nowy crossover e, Fallout Vault Dwellers, coś w tym stylu. Zaraz oczywiście zaprezentuję. E, także tak, dzisiaj taki trochę większy tydzień, w sumie w końcu można coś tutaj porobić w tej grze e, i w końcu mamy trochę do rozegrania, także zapraszam do e, zostawienia, zostawienia oczywiście jak zwykle łapy w górę. E, dziękuję za cały support, no i co, lecimy z kolejnym update filmem z Modern Warfare trzy. A więc tak, tutaj oficjalnie ogólnie to opóźnienie mamy ma- małe, ponieważ normalnie eventy są w środę, ale jak widać e, dzisiaj jest środa i jak nagrywam to e, teraz, dosłownie i jest czwartek i dopiero w, w, o czwartek o godzinie dziewiętnastej będzie ten event, czyli za sześć godzin, Fallout Mieszkańcy Krypty. I to jest właśnie ten event, który, no tutaj będzie trzeba zrobić expa i tak dalej. Oczywiście będą także nowe bandy, które będą kosztowały około sto złotych. E, chyba, coś takiego. To jest coś widziałem online i leak mały, zaraz w sumie może zaprezentuję. Ale tak, to wygląda, jest to ten event. E, i tu mamy w sumie napisane: opuść kryptę, zdobywaj P D, odblokować nagrodę Fallout, wyposaż skórki krypty jeden cztery jeden. Dla Soapa, Ghosta, Price'a, Gaza z grupowego, z grupowego pakietu e, smugowego Fallout Mieszkaniec Krypty, e, by uzyskać wzmocnienie, ależ to będzie rozwałka. No zobaczymy, czy będzie rozwałka. To jest taki duży, ogromny elephant in the room, czyli słoń w pokoju. A przede wszystkim mamy właśnie także odświeżenie finalne, krytyczne odliczanie, tak jest, finalnie możecie zrobić ten oto blueprint piękny, e, który tak wygląda, proszę bardzo. Tak, tak wygląda e, tutaj ten e, blueprint. Niszczyciel światów. I tak, teraz finalnie ten, ten event D N A zostało zaktualizowane, to znaczy, że możecie już zrobić maksymalnie i jakby skończyć, tak? Czyli mamy dosłownie tutaj dwanaście tysięcy do zebrania danych, ja mam jak widać siedem tych pomarańczowych, także mamy te złote, żółte, mamy jak widać dziewięć tysięcy do, do zebrania, mamy sześć i finalnie jeszcze tutaj mamy właśnie sześć tysięcy około i jak widać mamy tylko cztery, więc tutaj najlepiej moim zdaniem grać grawieczce, możecie na luzie zdobywać po tysiąc na grę i tyle, dosłownie pięć gier i jak jeżeli macie tyle, ile mieliście w poprzednim tygodniu, no to skończycie to dosłownie w pięć gier, co równa się jakieś godzina lekko ponad. Dobra. I także wyzwania tygodniowe. A wyzwania tygodniowe w tym przypadku w Zombies są moim zdaniem hardkorowe, ponieważ dosłownie musicie e, dosłownie sporo zrobić, ponieważ zabić aż trzysta zombie za pomocą każdej broni zalecanej, tak, z różnych tutaj modów, czyli mamy myślimy mod ognia, mod zimna, mod wybuchu. I moim zdaniem to jest kompletnie tak nieopłacalne, nawet tego nie róbcie, bez sensu. Jakby jeszcze niszczenie kontr B S P jest ok, racjonalne, ponieważ jak skończysz obóz, czyli jak zniszczysz B S P, zabijesz wszystkich botów oraz weźmiesz kartę, to ten obóz się zrespi, czego możesz mieć kilka na grę, zanim inni gracze zaczną ci ukradać, ale Moim zdaniem kompletnie się w tym tygodniu nie, nie opłaca robić w zombie, ponieważ są już zbyt czasochłonne i no jedynie co zrobiłem, to zabij pięciu z, jakby z małpy. No, nieważne, moim zdaniem bardzo się opłaca robić w Battle Royale, ponieważ dosłownie w grabieżce dokładnie, nie w Battle Royale, w Warzone, tylko w grabieżce dosłownie możecie zrobić to w dwa mecze. Wszystkie wyzwania, jak widać, ja zrobiłem te cztery w dwa mecze, ale jak na ludzie mogę jeszcze zrobić te w trakcie, ja nawet nie próbowałem, co nie? Więc no, ogólnie potrzebujecie tylko pięć, jak to zwykle, aby zrobić właśnie w tym przypadku Jack Thumper sześć pięć sześć, czego zaraz pokażę, do czego to jest. Ale tak, wystarczy, że zrobicie ten, te cztery pierwsze i tak naprawdę tutaj jeszcze jedno i macie pięć. E, najlepiej wiadomo, tutaj lutować te skrzynki e, w danych lokacjach, gdzie wam gra każe. Najlepiej tutaj moim zdaniem otwierać bunkry i w bunkrach lutować skrzynki, ponieważ w bunkrach macie ponad dziesięć skrzyń, które się także regenerują. Także tak to wygląda, jeśli chodzi o tutaj wyzwania tygodniowe. E, w multi możecie robić, ale jak najszybciej byście chcieli zdobyć, no to wiadomo, w Battle Royale jest najszybciej, dosłownie dwa mecze mi zajęło, nie więcej. To jest mniej niż pół godziny. Dobra, i Jack Thumper, tak jest, moi drodzy. Po raz pierwszy ever mamy na R L G osiemdziesiąt granatnik, ten oto dodatek. Zaraz w sumie pokażę jego tutaj e, funkcję, ponieważ ma dosyć ciekawe funkcje. Ma dosłownie trzy ammo typ mody, e, co jest zabawne. Tak, możecie mieć trzy różne typy amunicji, e, no z czego zaraz przejdziemy do tego. A więc przede wszystkim wybieramy R L G, nasze ukochane, tak, e, które zakładamy, e, tutaj każdy kocha w sumie znerfili je. E, tak, częściej wchodzimy oczywiście w tutaj e, dodatki, tak jest, po raz pierwszy możemy wejść w rusznikarz dodatki, zbuduj broń, tak, w tym przypadku widzicie, mamy amunicję, tylko jest zablokowana, dosłownie nic tu nie ma. Jak wejdziemy sobie zestaw do przeróbki, to jest właśnie ta przeróbka, którą odblokowaliśmy w tym tygodniu za zrobienie tych wyzwań. Jak widać, mamy Jack Thumper sześć pięć sześć z ulepszoną długą lufą do przeznaczonego dla piechoty granatnika. Wystrzeliwuje pociski z zwiększoną prędkością i na większą odległość. Kompatybilność z dużą liczbą pocisków do granatnika. To jest bardzo fajne. I tu jak widać mamy zalety, dostęp do amunicji mamy, tak? Oraz mamy kołysanie celownika podczas y, tutaj stania, tak? Oraz mamy wady. Prędkość celowania minus trzy, z czego nie jest to aż tak duża i nie jest aż tak ważna, oraz szybkość przejścia do biegu ze strzału minus dwa, z czego to już bardziej ważne moim zdaniem. Lecz jak widać, proszę bardzo, mamy amunicję, w tym przypadku mamy dosłownie trzy, mamy wybór trzech typów amunicji i w sumie każdy typ amunicji moim zdaniem się prezentuje świetnie, może poza ostatnim, e, ponieważ jak widać mamy brękę, czyli można jakby na daleko z tego strzelać niczym snajperką, pseudo, tak? Z granatnika, tak jest. Mamy także granat przylepny, tak jakby pseudo senteksy, oraz mamy ładunek penetracyjny. Więc po kolei mamy tutaj bręka, jak widać mamy em, ciężki, niewybuchowy e, pocisk kalibru czterdzieści milimetrów stworzony do zadawania znacznych obrażeń kinetycznych po uderzeniu. To mamy amunicja bręka, zalety, prędkość pocisków, szybkostrzelność oraz kontrola odrzutu, minus tutaj wada, e, promień obrażeń, tak. Jak spojrzymy na tutaj granat przylepny, jest to po prostu Semtex, mamy granat przylepny, czyli się przykleja, oraz obrażenia minus oraz szybkostrzelność minus. I finalnie, moim zdaniem, taka najbardziej niepotrzebna rzecz na ten granatniku, ponieważ jest to ładunek penetrujący, tak? Tak jak mamy drill charge chociażby na granatach czy na innych broniach, tak? Mamy obrażenia czy szybkostrzelność minus, ale ładunek penetrujący będzie na broni. Także szybko wam zaprezentuję te trzy, trzy typy w sumie na botach, ponieważ na strzelnicy zbytnio tutaj to nie działa. A więc pierw bręka, jak widać broń wygląda tak, e, zmienia się w taką, wiadomo, białą, aftermarket parts, mamy oczywiście team deathmatch, znaczy mamy deathmatch, więc mamy w sumie boty, które, e, no, każdy jest sam, więc jest zarąbiście. I proszę bardzo, tak wygląda bręka, możecie dosłownie na daleko strzelać. Tak się prezentuje, jak widać, bezpośrednie trafienie, nawet możecie z daleka, tylko tutaj uważać trzeba, ponieważ e, tak, Ogólnie to nie jest tak silne, tutaj akurat była eksplozja, jak widać, e, co jest zabawne, ponieważ mamy sześć pocisków jakby w rezerwie, plus sześć w magazynku, e, co może być naprawdę moim zdaniem fun przy grze, jak gracie. Tak, proszę bardzo, ogólnie tak, zadaję wam to obrażenia, to znaczy, że możecie się zabić, okej, wcześniej pamiętam, że albo wybuchłem, albo to może była inna eksplozja innego gracza, e, lecz tak, tak ogólnie to się prezentuje, jeśli chodzi o em, ręka, moim zdaniem taki najbardziej e, nowość, jeśli chodzi o granatnik, ponieważ zwykle zabija na strzała, zwykle na dwa, ale widzę, że tutaj na razie ciśnie nieźle, więc można się tym e, nieźle pobawić. E, no, zobaczymy w sumie, jak będzie w multi, tak jakbyście chcieli zagrać normalny mecz, to oczywiście mamy boty, więc e, tak to się generalnie prezentuje i tak to wygląda. Nawet tutaj heady, proszę bardzo, boom, za każdym razem jest medal bezpośrednie trafień, także teraz zobaczymy, jak wygląda drugi mod. A więc wybieramy oczywiście granat przylepny, proszę bardzo, pyk. I teraz mamy przylepny. Z czego to jest po prostu zwykły Semtex, tak? Tak jakbyście rzucali Semtex, przykładowo rzucimy Semtex. Tylko że ten Semtex, który rzuciłem, zadaje więcej obrażeń, co nie? Ten, który ja wystrzelę, okej, zginę, bo bot mnie zabije, super. To zadaje o wiele mniej, bo można dosłownie strzelić obok ziomka. Tak, on widzicie, nie zginął, widzicie, nie zginął. Oczywiście boty nie mają perków, jak widać na dwa strzały zginął. Lecz wiecie, takich Semtexów macie aż sześć, tak? Semtex rzucę i mam tylko jeden, no chyba że macie perki, co nie? Więc tutaj moim zdaniem tak to jest wartościowe do używania. Szczególnie jak wchodzicie na hardpoint i chcecie naprawdę robić mały chaos, przestraszyć graczy. No i macie ich naprawdę sporo, macie ich sześć w magazynku. E, tutaj szybkostrzelność moim zdaniem nie jest tak aż szybka, ponieważ jak widać, e, aż mi się skończyła już amunicja, więc... E, no jeśli chodzi o amunicję, to nie jest zbyt e, użyteczne, lepiej jak macie jakiś perk Scavenger albo właśnie tutaj ammo box, który wam daje więcej ammo, lecz moim zdaniem mimo tego jest fun i no polecam bardziej w rękę, lecz z tym też można się jak widać się świetnie bawić. A teraz przejdziemy do najbardziej moim zdaniem niepotrzebnej rzeczy, jest to ładunek penetrujący i proszę bardzo, tak wygląda ładunek penetrujący. Dla zaprezentowania, żebyście wiedzieli. Normalny ładunek penetrujący oczywiście e, wygląda tak, czyli dosłownie możemy zabić przez ścianę, przykładowo rzucamy tutaj, proszę bardzo, ładunek penetrujący zabija przez ścianę, co nie? Mamy ładunek, który zabija i w tym przypadku mamy tego sześć, co jest zabawne, ponieważ możemy dosłownie przestrzelić się, załóżmy przez jakąś tu ścianę, chociaż tutaj, no ta lampa oczywiście nie jest tak dobra, załóżmy, że tutaj ktoś kampi, tak? Proszę bardzo, i możemy tego aż sześć dać, dosłownie sześć. Tak jest, aż dosłownie podeszłem i chyba mnie bot nawet zabił. Panie bocie, proszę mnie tutaj nie zabijać, o, spróbuję tego bota może zabić. Zobaczmy, czy się uda, wydajmy mu trzy. Proszę bardzo. No dwa razy, no dwa razy. Normalnie byłoby na jeden, tak? Takim ładunkiem. No chyba że ktoś ma perk na odporność, to co innego. Oczywiście tutaj bezpośrednie trafienie to jest co innego, to wtedy jakby e, zabija nas strzała, lecz wiadomo, to nie jest broń, którą się atakuje tak bezpośrednio, co nie? Bo jak kogoś będzie strzelał, próbował, to to mu nic nie zrobi, to jedynie spadnie mu pod nogi i nawet mu nie zada obrażeń. Nawet jak będzie obok tego stał, powiedzmy, to zbytnio aż tak go nie zrani, ponieważ ta eksplozja idzie na dół. Więc no, tak to generalnie się prezentuje.
Jak widać, nie zabija nas strzała. Także nie można przykleić, co znaczy, że normalnie ładunek granat możecie przykleić, załóżmy, nie? A tutaj jednak tego granatnika e, nie da się przykleić, tylko po prostu e, on wybucha, to zaraz w sumie pokażę. Jakiegoś tutaj bota znajdziemy, chodź tu, chodź tu, panie bocie. Okej, okay, ciebie, ciebie, tutaj. Okej, widzicie, punkt przylepa i on od razu jakby ej, wybucha, nie? A ten, ten zwykle, widzicie, wierca się i bum, dopiero, nie? Widzicie? Więc to trochę inaczej działa. Nie wiem, czego to jest efekt, ale tak to się generalnie prezentuje. Tak, możecie trafiać z daleka. Lecz moim zdaniem bardzo trudno, ponieważ ten, te wiertło jakby one spada szybko, więc trzeba o wiele wyżej celować. Tak czy inaczej, moim zdaniem fun to use, lepsze niż zwykłe e, bawienie się z R L G. Aczkolwiek polecam ogólnie e, jak najbardziej zwykłe R L G, ponieważ moim zdaniem zwykłe R L G jest najlepsze. E, mimo po całych nerfach moim zdaniem jest o wiele lepiej. Ale jak macie camo, no to wiadomo, nie ma co używać R L G, ponieważ R L G zostało już wiele razy znerfione, jest o wiele słabsze. E, no i tak się prezentuje ten oto dodatek, czyli Thumper sześć pięć sześć. Kolejną rzeczą, moi drodzy, oczywiście jest event oraz bundle, które wychodzą, ale wiadomo, tutaj, żeby nie było darmowe bundle, żeby nie było tutaj śmieciowe darmowe bundle, które chyba każdy dostaje za darmo, także odbierzmy te śmieci, które nam dają oczywiście prosto z Warzona, tutaj wyczyścili, akurat śmieciarka gdzieś podjechała, więc proszę bardzo, boom, mamy śmiecio bundle. No i co? No i teraz przejdziemy do eventu. A więc może event jeszcze nie wyszedł, ale proszę bardzo, my już go tutaj mamy, mieszkańcy krypty, proszę bardzo, mamy to oczywiście online, link, wszystko normalnie, także zarąbi się. Proszę bardzo, mamy wszystkie nagrody, wszystkie tiry, tak więc jak widać na pierwszym tirze e, będziemy mieli tutaj naklejkę. Taki ponczuś, widać jak mamy dziesięć tysięcy expa, tak na drugim będziemy mieli, jak widać tutaj dwadzieścia tysięcy expa, będziemy mieli token P D do zdobycia, tak dalej patrząc będziemy mieli także New California Republic, tutaj za aż, aż trzydzieści siedem tysięcy expa. Dalej mamy Double X P, żeton spoko za pięćdziesiąt tysięcy, potem mamy za siedemdziesiąt osiem Nuka Cola, jest to talizman, z czego zarąbiście. Tak, oczywiście jeżeli kupicie ten bundle, to będziecie mieli oczywiście tutaj więcej expa, z czego nie opłaca się i tak ogólnie, a no otrzymujecie ogólnie ich w strojach Fallouta, więc super cool dla tych, co kochają Fallouta. Widziałem spory hejt na to, no ale czego się spodziewać po jakichś ufulkach, czy innych teletubisiach, czy innych skinach, które dodają, jakby nie, nie wiem, co ci ludzie oczekują, przecież to wszystko się tak sprzeda, bo to jest monetyzacja, to jest, wiecie, to jest hajs dla, dla Activision i jakby oni mogą dosłownie z nich zarobić papa Smurfa i wciąż się sprzeda i ludzie będą narzekali i jakby nic z tym nie zrobimy, więc jakby come on. Że, że zamiast dodawać, wiadomo, takie mainstream stroje, które byłyby zajebiste, co ja popieram jak najbardziej, to dodają takie coś, jakby no nigdy się cieszą, a drudzy płaczą, no i tak, takie to jest koło, nie? E, nieskończone, więc no. Jakby Call of Duty, come on, come on. Jakby to, to pierwszy dzień ktoś jest? Nie, nie, nie kumam, dobra. <laughs> Stoka, tier skip, tak jest. Potem mamy sto czterdzieści tysięcy, Nuka Cola, e, z czego jest to emblemat, spoko. Potem mamy e, wizytówkę Everyone Dislike That, także wszystkie, wszyscy nie lubią tego. <laughs> To jest ogólnie taki meme w Falloutie i zawsze jak podczas gry, że <laughs> ktoś tego nie lubi. E, także no, tak mamy w sumie ich. Everyone Dislike That. Każdy te, tego nie lubi. <laughs> E, także no, także mamy Battle Pass Token na dwieście k i finalnie mając dwieście dwadzieścia pięć tysięcy otrzymuje się Camo Nuka Cola Quantinum, z czego e, wygląda tak. Wygląda tak, chyba nie jest reaktywne, więc tak to się ogólnie prezentuje.
Tu jeszcze szybki wgląd e, tego, tych bundlów, tak, tak wygląda. I mały in- in-game shot, proszę bardzo, PlayStation w sumie tweetnął ostatnio, e, jakaś niedawno, osiemnastego czerwca, czerwca, tak? I tak tu mamy taki mały e, teaser, trailer e, tego crossovera całego, tych blueprintów, tak, M szesnaście i tak dalej. E, cały Task Force w tych niebieskich strojach z tymi, wiadomo, tutaj zegarami. Tak, i to będzie jeden bundle, on kosztuje dwa tysiące osiemset, z czego jest to stuwa, nie, nie polecam jakby kompletnie kupować, chyba że jesteście fanem Fallouta i dosłownie świrujecie na punkcie tego, co widzicie, e, no to wiadomo, wasza kasa, żeby nie było, ale szczególnie nie polecam kupować bundle, bo to jest, wiecie, jak sobie porównacie, że to jest em, digitalność, to jest jakby digitalna, taka, wiecie, że to posiadacie digitalnie i płacicie za to tyle kasy, no to spoko, nie? Jakby wasza decyzja, ale no to jest moim zdaniem przedrożone, prze, dużo to kosztuje. Znaczy macie właśnie te czterech e, tych bohaterów, tak? Task Force jeden cztery jeden, e, także macie tutaj te dwa blueprinty e, i w sumie wizytówki i tak dalej, to macie w sumie bardzo, bardzo fajny e, wgląd tych bundli. E, wiecie, każdy oczekiwał crossovera kiedyś w, w kodzie e, i otrzymał takie coś, więc mm, jakby wiadomo, że musisz kupić, wiecie. Normalnie gdyby był event, gdyby zrobili event, to byśmy to wszystko, wiecie, legalnie grając w grę zarobić, co nie? I byłoby zarąbiście. To by był event, nie kurde, to były nagrody, nie? Gdyby ten event trwał, nie wiem, dwa tygodnie, trzy tygodnie byśmy go robili, e, codziennie był update'owany i w ogóle coś ciekawego do, do robienia. Coś, wiecie, związane w Warzone, czy w multi, czy z zombiaków, wiecie, no, z Falloutem, jakimiś bunkrami. No come on, I D jest sporo, lecz jak widać, wystarczy tylko zrobić bundle, wystawić go w sklepie i ludzie kupują, i ludzie kupują, nic nie muszą robić, nie muszą żadnych, wiecie, główkować, nie muszą żadnych eventów robić, ponieważ tak się wszystko to e, fajnie sprzedaje, tak? Tu mamy w sumie nawet tymi zielonymi tracerami, tak ja nie wiem, co to jest, radiacja e, Falloutowa. E, czy tak, tak to się tutaj prezentuje. Także mamy na H M R, z czego w ogóle na Crazy jak H M R, nie, nawet nie H M R, Atomic This coś tam. E, I gdzieś też ma tracery. I tutaj finalnie jeszcze mamy jakieś takie śmieci typu talizmany, naklejki, wizytówki. E, no wiadomo, nawiązanie tutaj jak najbardziej do e, Fallouta. Please stand by. No i najbardziej tutaj e, taki, e, no, klasyczny look. Także z grubsza tak się to generalnie tutaj wszystko prezentuje. E, także mam ten event e, pode mną, co jest e, Woodsa. E, tak, tu oczywiście on trwa do końca premiery, do roz- rozpoczęcia się premiery Black Ops sześć, czyli do e, dwudziestego piątego października, czyli sto dwadzieścia siedem dni. I to oczywiście, jeżeli kupicie Black Ops już e, sześć sobie, e, to możecie po prostu zrobić trzysta tysięcy expa, aby zrobić te wszystkie skiny i jakby już używacie je oczywiście w M W trzy, jak i w M W e, tutaj e, w Black Ops sześć, sorry. Oczywiście wszystkie skiny pozostałe na danych operatorów się nie przeniosą, nic się nie przeniesie, żadne kamuflaże, żadne bronie, nic. Wszystko będzie świeże, jedyne jakby skiny, które są w tej grze, jak i w kolejnej, jest to właśnie skiny na Woodsa, ponieważ one jakby tutaj są ekskluzywnie za preorder. E, tak jak było kiedyś, że na przykład Price się otrzymywało Black Ops cztery e, przed Modern Warfare dwa tysiące dziewiętnaście, co nie? E, więc no, tak to ogólnie wygląda, to jest cały update w pigułce, także dajcie znać, oczywiście kolejny tydzień e, będzie ogromny, także nie przegapcie, zostawcie łapę w górę oraz włączcie powiadomienia, ponieważ kolejny tydzień będzie ogromny, e, gdyż będzie sezon cztery Reloaded, może nie tak ogromny jak zwykle, bo zwykle było Zombies content, teraz nie ma contentu Zombies, tylko będzie jeden portal głupi, e, ale bardziej ze strony tutaj, e, wiadomo, e, balansu, naprawy gry, patch notesów i Warzona, jak i multi przede wszystkim e, dla mnie tutaj.
Więc myślę, że tutaj coś wymyślał, coś będzie do roboty ciekawego, e, lecz no, dwudziestego szóstego czerwca, będzie to środa, będzie to ogromny update, sezon cztery e, Reloaded, także będziemy myślę stream, e, będziemy tutaj na premierę e, streamowali, bawili się i grali, także zapraszam do oglądania, e, zapraszam oczywiście do e, subskrybowania kanału, jeżeli jeszcze tego jeszcze nie zrobiliście, dziękuję za support, no i co, życzę wam miłego dnia i na razie, Makler out.
Clock's ticking. Be ready for anything.